Witam Państwa, dzień dobry. Jak zwykle uprzedzam, że temat, z którym dzisiaj chciałbym przed Państwem wystąpić, jest tematem bardzo obszernym i nie wiem, na ile nam się uda powiedzieć to wszystko, co o tym problemie, o tej sprawie powinno się mówić. Któryś z mądrych ludzi powiedział, że chcąc stworzyć czy wpływać na teraźniejszość, bądź tworzyć przyszłość, pamiętać należy również o przeszłości. I ja także z tym dzisiejszym tematem rozpocznę swoje wystąpienie przed Państwem, przypominając pewne fakty, pewne zdarzenia, bo czas płynie, tak, a my tu w tym Świnoujściu nadal w pięknym mieście jesteśmy. Otóż w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku podczas takiego spotkania Wielkiej Trójki w czasie drugiej wojny światowej, trójki Roosevelta, Churchilla i Stalina, spotkanie, które miało miejsce, między innymi miało miejsce w Teheranie. Stalin upomniał się o swoje zachodnie granice państwa Wielkorosyjskiego Związku Socjalistycznego Republik Radzieckich. Tak i tak wstępnie tam ustalono, że ta granica będzie przebiegać wzdłuż linii Curzona, czyli mniej więcej tak jak to dzisiaj z tą granicą właśnie mamy do czynienia z Rosją. Następne spotkanie miało miejsce w Jałcie, a kolejne wreszcie w Poczdamie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Otóż podczas tych spotkań Stalinowi, jeżeli chodzi o polskie granice, położyła się tak kierka od mostu w Gryfinie do rzeki Myśliborki, następnie do kanału torfowego, przez który Państwo przyjeżdżacie, jadąc do Kaminkę, następnie do kościoła w Albeku. Tak ta granica po wojnie w tych takich, powiedzmy, zdarzeniach, o których wszyscy mówili, przebiegała. Ale jak pamiętam swoją rozmowę w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym z byłą panią księgową Urzędu Miasta, która mówi: Panie Tadeuszu, mówi, to ta granica to ona była właśnie do kościoła w Albeku, ale później żołnierzom nie chciało się tak daleko chodzić I przesunęli ją do miejsca, które, do którego ona biegnie do morza i na dzień dzisiejszy. Czyli my z, tego, z tych decyzji, tej wielkiej trójki ostatecznie powstała decyzja właśnie żołnierzy, którzy granicy pilnowali. Proszę Państwa, ta y, historia tej granicy ma, y, jest bardzo skomplikowana i, i mówi o naszej zachodniej granicy. Chciałbym Państwu przypomnieć pewne zdarzenia takie granicotwórcze na wstępie. Tak jak mówiłem, bo mówił będę o historii trochę. Natomiast zasadniczy temat dzisiejszego spotkania to jest nielegalne przekroczenie granicy Polski albo bezprawne przekroczenie granicy Polski. Otóż jakie zdarzenia, jakie fakty prawne, polityczne na ukształtowanie się tej granicy właśnie miały wpływ? Przede wszystkim trzeba powiedzieć tak, że w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nastąpiło obejmowanie właśnie Pomorza przez wojska. Tak, czterdziesty, niejasny tutaj w tym obejmowaniu był, była sytuacja wyspy Uznam, wyspy Wolin, prawda, w tym Świnoujścia, które zostało wyzwolone, jak z dokumentu wynika, piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego generał Żukow żąda przedłużenia mu zasięgu granic administracyjnych Szczecina. jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego Żukow, Sierow w Berlinie poruszają również sprawę właśnie miasta Świnoujścia w przyszłym kształtowaniu się właśnie państwowości na terenie Europy, powojennej, prawda, Europy. dziesiątego sierpnia także złożone zostały postulaty tymczasowego rządu Jedności Narodowej na konferencji w Poczdamie, o czym tu właśnie wspomniałem. Tam między innymi odczytano list Bolesława Bieruta i Osóbki Morawskiego. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego w Poczdamie ustalono, że granica Polski będzie przebiegać tu w rejonie właśnie, gdzie w tej chwili się znajdujemy, na zachód od Świnoujścia. Nastąpiła następnie likwidacja różnych prowizoriów granicznych, w którym brał udział między innymi Modzelewski, trzydziestego pierwszego sierpień. To była nota między innymi do rządu Związku Radzieckiego o wcielenie w życie postanowień poczdamskich. Police Międzyzdroje i Świnoujście, Wolin były tematem właśnie tychże, tej, tychże postulatów. Przebieg granicy według konferencji w Poczdamie i, i korekta tejże granicy następowały kilkakrotnie. Na Zatoce Pomorskiej Komisja Graniczna y, Polska, gdzie wystąpił między innymi przywódca radziecki, y, uznała, że ta granica jest granicą Uznała się za niekompetentne ta, to spotkanie do ustalenia ostatecznie tejże granicy. Tereny wodonośne dla Świnoujścia to następny problem. Mamy dzisiaj tę tą wodę z jeziora Wolgasee, tak, bo w pewnym momencie stwierdzono, że Świnoujście nie ma dostępu do słodkiej wody. czwartego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego podpisano porozumienie pomiędzy Polską a radziecką strefą okupacyjną w Szwerinie w tejże sprawie. Następnie koncepcja przesunięcia granicy do rzeki Piany. Był tutaj taki argument strategiczny na przyszłą konferencję pokojową. siódmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku zostaje powołana Niemiecka Republika Demokratyczna. Polska, Niemcy, układy graniczne z lat pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden, akceptujące dotychczasowe ustalenia i takie prowizory, także prowizoria morskie. Działania Polski w Zatoce w Polsce, pogłębianie toru wodnego i wiele innych problemów, które z tym, z tą granicą się wiązały, przede wszystkim na Zatoce Pomorskiej. To akt o, o wytyczeniu tejże granicy w pięćdziesiątym drugim roku. To wreszcie dekret z dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku o ochronie granicy. To umowa o rozgraniczeniu szelfu kontynentalnego z roku sześćdziesiąt osiem, następnie sześćdziesiąt dziewięć. To ustawa o granicy państwowej N R D z osiemdziesiątego drugiego roku. I to objęcie tąże umową także torów wodnych kotwicowisk numer dwa i numer trzy. Proszę Państwa, to taki skrót tylko. Mam piękną mapę, ale Państwu jej nie pokażę. Należy się zastanowić nad problemem takim przede wszystkim. Dlaczego te granice państwowe, dlaczego państwa w tym czasie chroniły swoje granice? Dlaczego osoby nie mogły swobodnie, tak jak to dzisiaj tu w naszym Świnoujściu i nie tylko w naszym, ale we wszystkich państwach Unii Europejskiej. Dlaczego to osoby swobodnie nie mogły tej granicy przekraczać? Otóż wydaje mi się, że problem jest dosyć oczywisty. Różnice systemów społeczno-politycznych pomiędzy państwami bloku socjalistycznego a państwami nienależącymi do tego bloku to, to jeden z powodów. Drugi powód to y, trudności w uzyskaniu odpowiednich dokumentów uprawniających do legalnego przekroczenia granicy. Osoby w okresie powojennym mieszkające, na, pozostające na terenie Polski w obecnych granicach wielokrotnie usiłowały połączyć się z, ze swoimi rodzinami, które pozostały poza granicami Polski. Otóż tak dla przypomnienia tylko, proszę Państwa, z Polski do tysiąc dziewięćset czternastego roku, czyli do Pierwszej wojny światowej wyjechało około trzy i pół miliona obywateli polskich. W czasie pierwszej wojny światowej poza granicami pozostało około dwóch milionów. W drugiej Rzeczypospolitej także dwa miliony. W drugiej wojnie światowej i po tej wojnie pozostało poza granicami około sześćset do ośmiuset tysięcy ludzi. Lata czterdzieści pięć w okresie P R L-u, pięćdziesiąt to pięćset, także sześćset tysięcy ludzi. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, czyli w latach pięćdziesiąt pięć do osiemdziesiąt, około osiemset siedemnaście tysięcy. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym do osiemdziesiątego około dwieście dwadzieścia pięć tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, moglibyśmy tu wymieniać i cyfry, i lata. Część osób, wyjeżdżając legalnie z Polski, pozostawała poza granicami. Następnie osoby te usiłowały, przepraszam za określenie, ściągnąć do siebie pozostałą właśnie na terenie Polski rodzinę. Proszę Państwa, to są takie kwestie, wydaje mi się, najważniejsze. Otóż zastanówmy się nad problemem następującym. Dlaczego to chroni się tą granicę? Jakie interesy chroni się poprzez ochronę granicy? Dlaczego ustala się przekraczalność za tej granicy na podstawie dokumentów uprawniających do tego? Czym to jest ta granica? Otóż od tego należałoby zacząć, proszę Państwa, że granica to umowa, to linia umownie oddzielająca terytorium Polski od terytoriów innych państw i od morza pełnego. Granica rozgranicza również, i o tym mówi dekret o ochronie, mówił dekret o ochronie granicy państwowej z dwudziestego trzeciego marca pięćdziesiątego szóstego roku. Granica rozgranicza również w kierunku pionowym przestrzeń powietrzną, wody oraz wnętrze ziemi. To artykuł pierwszy właśnie tejże, tejże, tegoż dekretu. Kolejnym dokumentem, który się odniósł, było wiele innych wykonawczych, niektóre tu Państwu przytoczyłem, o morzu, o strefie rybołówstwa, o szelfie kontynentalnym, między innymi o wodach terytorialnych i tak dalej, ale o tym może za chwilę. Otóż kolejnym dokumentem takim podstawowym, yy, mówiącym o granicy państwowej była ustawa z dwunastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Otóż w artykule pierwszym tejże ustawy, proszę Państwa, możemy przeczytać, że granicą Rzeczypospolitej Polskiej, zwaną dalej granicą państwową, jest powierzchnia pionowa przechodząca przez linię graniczną, oddzielająca terytorium państwa polskiego od terytoriów innych państw i od morza pełnego. Granica państwowa rozgranicza również przestrzeń powietrzną, wody i wnętrze ziemi. Jest to mniej więcej powtórzenie, prawda, postanowienia dekretu z pięćdziesiątego szóstego roku. Mówię mniej więcej. Przebieg granicy państwowej na lądzie oraz rozgraniczenia morskich wód wewnętrznych i morza terytorialnego z państwami sąsiednimi są określone w umowach międzynarodowych zawartych przez R P. Granica państwowa na morzu przebiega w odległości dwunastu mil morskich od linii podstawowej określonej w odrębnych przepisach lub od zewnętrznej granicy R E T włączonych do morza terytorialnego. Czyli mamy tutaj taką granicę trochę na morzu ulotną, bo, bowiem jak się tu stwierdza, że y, od linii, to są dwanaście mil morskich od linii podstawowej określonej w odrębnych przepisach. Tymi odrębnymi przepisami to są przede wszystkim umowy międzynarodowe o charakterze ogólnym oraz inne umowy szczegółowe, tak jak jest to tu na Bałtyku z państwami sąsiednimi, a tych sąsiadów mamy po stronie zachodniej Niemcy, po stronie północnej państwa skandynawskie, jeszcze bliżej Bornholm, który jest wyspą należącą do Danii. Otóż yy, zwłaszcza to pojęcie kolejne szelfu kontynentalnego czy strefy rybołówstwa, które w tym czasie z dekretu z pięćdziesiątego szóstego roku obowiązywało. Szelf kontynentalny to łagodnie opadająca część morza, tak gdzieś przyjmuje się w prawie międzynarodowym do głębokości około dwustu metrów. No Bałtyk, prawda, ma swoją ograniczoną głębokość i gdybyśmy chcieli z tego uprawnienia skorzystać, to sięgnęlibyśmy tam gdzieś chyba po Bornholm albo jeszcze dalej. Podobnież ze strefą, prawda, rybołówstwa morskiego. Otóż, bo państwa same bądź w porozumieniu ze swoimi sąsiadami ustalają szerokości tych stref. Tu mamy w dekrecie, w ustawie o ochronie granicy państwowej z dziewięćdziesiątego roku określoną szerokość te, tegoż, tych wód morskich terytorialnych do odległości, prawda, dwunastu mil morskich od linii podstawowej. Linia podstawowa to to linia zetknięcia się wód morskich z brzegiem przy najniższym stanie wody. No, czyli jest to taka granica płynna, chociaż to nie ma większego znaczenia. To ustalenie się, mamy przypływy, odpływy, mamy sztormy, prawda, które powodują, że ten brzeg morski jest nieco szerszy lub nieco mniejszy.
Proszę Państwa, przebieg granicy państwowej jest określony, ustalony znakami, oznaczony znakami. Proszę Państwa, równocześnie w artykule szóstym stwierdza się, że Rzeczpospolita Polska wykonuje swoje zwierzchnictwo nad terytorium lądowym oraz wnętrzem ziemi znajdującym się pod nim, morskimi, podmorskimi także wodami wewnętrznymi i morzem terytorialnym oraz dnem i wnętrzem ziemi znajdującymi się pod nimi, a także w przestrzeni powietrznej znajdującej się na terytorium lądowym, morskim, wodami wewnętrznymi i morzem terytorialnym. Są to postanowienia bardzo istotne, bo te możliwości, powiedzmy sobie, że to władztwo Polski nad powietrzem, nad terytorium lądowym i morskim, nad wodami terytorialnymi i pod dnem tegoż terytorium, to są, można by się zastanowić, jak daleko to władztwo każdego Polski i każdego innego państwa sięga. Otóż przyjmuje się w prawie międzynarodowym, że to władztwo sięga do technicznych możliwości eksploatacyjnych danego państwa, czyli jak daleko potrafimy się wkopać w głąb ziemi, a dzisiaj, jak słyszymy, będziemy poszukiwać ropy na wodach terytorialnych czy na terenach przyległych właśnie do, do brzegu morskiego, a kopaliny w rejonach przygranicznych różnych. Przecież to z tego powodu zamieniliśmy część naszego terytorium ze Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich przy granicy wschodniej. Dostaliśmy wprawdzie większą powierzchnię, ale pozostawiliśmy tereny właśnie, które, gdzie znajduje się pokłady węgla między innymi. Proszę Państwa, w ustawie z dziewięćdziesiątego roku wprowadzono takie pojęcie jak pogranicze. Rozdział drugi, artykuł ósmy. W celu ochrony granicy państwowej ustanawia się pas drogi granicznej i strefę nadgraniczną. Pasem drogi granicznej jest obszar o szerokości piętnastu metrów, licząc w głąb kraju od linii granicy państwowej lub od brzegu wód granicznych albo brzegu morskiego. Proszę Państwa, i tu trzeba zwrócić, chciałbym Państwu uwagę, nie wiem, czy osoby starsze na pewno sobie przypominają, jak ten pas drogi granicznej, te piętnaście metrów w przeszłości, powiedzmy przed rokiem dziewięćdziesiątym i jeszcze wcześniej, zwłaszcza w okresie powiedzmy sześćdziesiąt siedemdziesiąt wyglądał. Otóż były tam zasieki z drutu kolczastego, były tam oświetlenia, czujniki, były tam wyrzutnie takie, prawda, oświetlające teren. Gdyby ktoś, ten pas był bronowany, był utrzymywany w czystości, był oznaczony słupami granicznymi. Samo wejście, samo przejście przez ten pas powodowało reakcję właśnie służb granicznych polskich czy Niemieckiej Republiki Demokratycznej w tym czasie.
Otóż ten rygor, tu z panem redaktorem przed rozpoczęciem tej emisji mówi, że oglądał na Facebooku chyba tak, jak ta granica na odcinku plaży wyglądała. No były zasieki, jak ci ludzie podchodzili i patrzyli na tą drugą stronę właśnie tej granicy, na ten inny kraj, właśnie niemiecki, w tym czasie na Parteigenosse z drugiej strony, prawda, którzy byli. Otóż samo przekraczanie tej granicy było utrudnione. Towarzysze radzieccy przekraczali tą granicę na odcinku w Albeku. Mieli swoje szkoły, wozili dzieci, mieli tam swoje bazy z jednej wojskowe, z jednej i z drugiej strony. Myśmy byli taką trochę gorszą kategorią. Tutaj trzeba było mieć specjalne znajomości, żeby tą granicę do N R D przekroczyć i kupić na przykład Winprom. Ja sobie przypominam, że urodzi, gdy urodził się nam nasz drugi syn, to udało nam się załatwić taką przepustkę. Pojechaliśmy samochodem i kupiliśmy wózek dziecięcy właśnie w tym, przewożąc tym samochodem. A dzisiaj Państwo popatrzcie, bitte schön, wszyscy nasi partyjni dawni przyjaciele przychodzą do nas, dokonują zakupów, tak, w naszych sklepach, w na, na naszym targowisku. Żyjemy wszyscy w zgodzie, poza tym, że nadal oni są tacy, zaznaczam, żyjemy w zgodzie, cieszymy się, że przyjeżdżają do nas, że mieszkają w naszych hotelach, pensjonatach, że uczestniczą w spotkaniach kawiarnianych. Tak, no to ma jakiś wpływ także na nasze finanse. No, powiedzmy, poza jednym takim mankamentem, z którym się spotykamy, mianowicie to, że chcieli nas dzisiaj, przekraczamy tą granicę, mimo że bez dowodów czy z dowodami osobistymi, nikt nas nie kontroluje, ale opłatę uzdrowiskową to chcą od nas, chcieli od nas pobierać, ale chyba ten temat został już w jakiś sposób tam przez nasze władze miejskie załagodzony. Natomiast chodzą lewą stroną chodnika, zwróćcie Państwo uwagę, dlaczego chodzą lewą stroną chodnika? Bo są porządni, ordnungowaci, bo jeszcze jak Honecker powiedział, alles Liebe muss gehen Sie links der Seite, tak oni chodzą. Stąd też my się zderzamy właśnie tutaj z nimi, idąc także tymże chodnikiem. Proszę Państwa, w artykule trzecim tejże ustawy z dziewięćdziesiątego roku, ja przepraszam trochę za te żarty, ale no, nie można być poważnym y, cały czas. Otóż, proszę Państwa, przekraczanie granicy państwowej to jest rozdział trzeci, artykuł czternasty i on ma bardzo istotne znaczenie z punktu widzenia tematu dzisiejszego.
Proszę Państwa, artykuł czternasty punkt pierwszy stwierdza się tu, że przekraczanie granicy państwowej jest dozwolone na podstawie dokumentów uprawniających do jej przekroczenia. Dokumenty, o których mowa w ustępie pierwszym, określają odrębne przepisy, w tym, w tym umowy międzynarodowe, których Rzeczpospolita Polska jest stroną, lub przepisy prawa Unii Europejskiej. Proszę Państwa, i tu mamy już do czynienia w następnych postanowieniach tejże ustawy z czymś nowym, mianowicie przekraczanie granicy państwowej stanowiącej granicę wewnętrzną w rozumieniu przepisów kodeksu granicznego z Schengen następuje na zasadach określonych w kodeksie granicznym Schengen. Proszę Państwa, tu w naszej ustawie z chwilą przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, do porozumienia, prawda, z Schengen, mamy granice zewnętrzne i mamy granice wewnętrzne. W przypadku tymczasowego przywrócenia granicy, no to lub przedłużenia kontroli, jak gdyby wracamy wówczas do dawnego pojęcia granicy państwowej. Osoby przekraczające granicę państwową stanowiącą granicę zewnętrzną, to są te w rozumieniu przepisów kodeksu granicznego Schengen, są obowiązane poddać się kontroli granicznej w zakresie określonym kodeksem granicznym Schengen oraz w innych przepisach odręb, przepisami odrębnymi wykonywanej przez funkcjonariuszy Straży Granicznej. Proszę Państwa, mamy tu już pewien inny problem, mianowicie przekraczanie granicy wewnętrznej między państwami należącymi do Schengen odbywa się bez określonych, bez konieczności posiadania specjalnych dokumentów, natomiast przekraczanie granicy na przykład z innymi państwami, na przykład na wschodzie z Białorusią, z Ukrainą, na przykład, proszę Państwa, na południu Polski, no właściwie to trudno tu nawet państwa niektóre wymienić. Większość z tych państw należy do Unii Europejskiej albo do układu, układu z Schengen. Tam obowiązują przepisy wymagające posiadania odpowiednich dokumentów. W punkcie trzecim tejże ustawy, tegoż artykułu czternastego się stwierdza, że w razie istnienia uzasadnionego podejrzenia popełnienia czynu zabronionego pod groźbą kary, osoba przekraczająca granicę jest obowiązana do udostępnienia do przejrzenia przedmioty, bagaże i środki transportu. I tak dalej. Proszę Państwa, mamy tu jeszcze wiele innych postanowień zawartych w tejże, w tejże umowie. Chciałbym tutaj, proszę Państwa, wrócić do tematu zasadniczego. Mianowicie chciałbym wrócić do tematu penalizacji zachowań godzących w bezpieczeństwo i nienaruszalność granicy państwowej. I tu, tak jak już mówiłem, należy uwzględnić przy przekraczaniu granicy i penalizacji naszych zachowań w przypadku postępowania niezgodnych z obowiązującymi przepisami i zwrócić Państwu uwagę na kolejne podziały tych granic, bowiem od tego zależeć będzie to, czy tą granicę przekraczamy legalnie, czy naruszamy przepisy prawa granicznego, czy też nie naruszamy. Mamy granice lądowe, mamy granice morskie, mamy granice powietrzne, mamy granice, proszę Państwa, na, właśnie na lotniskach, przejściach granicznych. Często miejsce tej kontroli granicznej jest oddalone od rzeczywistej granicy, bo lotnisko w Poznaniu, Ławica czy w Warszawie do granicy państwowej, prawda, mamy jeszcze daleką, dużą odległość. Proszę Państwa, i teraz chciałbym o następnym problemie tutaj przejść do następnego, następnego problemu. Zadajmy sobie takie pytanie, czym jest właśnie, yy, czy, dlaczego ten czyn przekraczania granicy jest czynem karalnym, prawda? Jaka jest historia tego, tegoż zachowania? Otóż udało mi się odnaleźć kilka takich bardzo odległych faktów, stąd też to moje wystąpienie rozpocząłem od stwierdzenia, że o przeszłości należy także pamiętać. Otóż w tysiąc pięćset sześćdziesiątym pierwszym roku w odpowiedzi króla dla Sejmiku Wileńskiego czytamy, że każdemu cudzoziemcowi wolno na teren Polski wjechać i z tego terenu wjechać. W tysiąc pięćset czterdziestym drugim roku zabronione, zabroniono wjazdu czeskim Żydom na teren Polski. W tysiąc sześćset dwudziestym czwartym zabroniono wjazdu Serbom i Wołochom. Dopiero w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku w kodeksie kar głównych możemy przeczytać o karalności opuszczenia kraju przez obywateli Cesarstwa Rosyjskiego. To były zabory i odmowy powrotu do kraju. O nienarażaniu innych osób i namawianiu do wyjazdu z kraju, o przyjęciu obywatelstwa obywat- obcego państwa. Proszę Państwa, to były takie początki, które związane były w jakiś sposób właśnie z bezpieczeństwem granicy państwowej. W austriackiej ustawie także możemy w zaborze austriackim w Galicji przeczytać z roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego, że podrobienie publicznego dokumentu, usuwanie znaków granicznych, wydalenie cudzoziemca i późniejszy powrót były w tym czasie także już karalne. Podobnie w zaborze pruskim nakłanianie na przykład do opuszczenia kraju i tak dalej.
Proszę Państwa, no z tyłu ten mój czasomierz dał sygnał, że prawie pół godziny naszego spotkania mamy już za sobą, a temat jest bardzo obszerny, dlatego też pozostaniemy na tych wstępnych uwagach i jeszcze raz chciałbym Państwa przeprosić za tę krótką chwilę, ale łatwiej się mówi, kiedy jesteśmy i słucha, kiedy jesteśmy uśmiechnięci. I za taki bałagan trochę, który powstał, ale to na skutek nagromadzenia się dużej ilości materiałów. Dzisiaj Państwu dziękuję.